Z tej strony Kacper Oliwier? Dobra, dzisiaj jest takie przywitanie, tylko jeden raz. Mój brat bardzo chciał grać na moim telefonie i... Oli, jestem koło drzewa tego.
Ale ja musiałem robić medyka.
Medytację musiałeś robić. Tak, jestem koło tego drzewa, jakby ktoś nie wiedział.
Nie, ja muszę skakać, a nie się bawić.
Patrzcie, to jestem ja. Siemano, ja robię Czemu, Oliver, jesteś moim klonem? Jesteś robotem. Oliver dzisiaj postanowił być mną.
Nie, ty mną.
Ja tutaj jestem robotem, witajcie widzowie. W sumie nie ma widzów. Ale proszę, dajcie łapeczkę w górę i subskrypcję ze dzwoneczkiem.
Albo nubka.
Oli!
A ten?
Dzisiaj pójdziemy we podróż, bo ja mam 2000...
I patrzcie, kogo my mamy. Ja mam Pokemona.
No wiem. Ja dzisiaj idę w podróż,
Z Oliwierkiem.
żeby mieć lepsze... Jeden level? O nie! Teraz ja ci przywalę.
On też jest.
Idź sobie, idź sobie, idź!
Kasper, odejdź na chwilę.
Idź!
Dobra, odejdź na chwilę.
Dobra, nie.
Ty jesteś...
Chodź, Oli. Jestem tylko tutaj, żeby mieć lepszego ludzika, bo mam takiego.
Kasper, idziemy na tą podróż.
Ej, czekaj, najpierw się zaprzyjaźnijmy z nim, żeby nas nie bił. Bo to jest mój fan, czy...
Ja robię tak. Mój stary sposób.
Yeah!
Ja robię w ten sposób.
Idziemy na podróż, człowieku. Czekaj. Nie! Ale w topa, jak mnie zniszczył. W ogóle Oliver...
Pobawimy się. Cześć.
A
Cześć. Cześć. Cześć.
Oliver nagrywa na moim kanale. Oli, tutaj, szybko do mnie, tu.
Ale on mnie nie da. Ale...
Oli, no tutaj. No ty kuku. Ty nigdy nic nie masz. Tutaj sobie pomedytujmy, no bo ja mam... Muszę 10 tysięcy medytacji, żeby nauczyć się latać. I to jest jeden sposób na głupie latanie. Jeszcze mu chcę latać. Odwrócimy uwagę jego moim lataniem. Oliver pobiegnie tam. O nie. Zawracamy, Oli. Mój musi w końcu mieć lepszą formę. Formę ognia, formę elektryczności. Nie wiem, jaką można mieć formę, ale to znalazłem tą grę tylko dlatego, no bo Oliver mi zabrał telefon i nagrywał nagle i mnie zmusił do odcinka, prawda? Oli, czemu ty ciągle? Czekaj, ulepszę ci skakanie, dobra? Tutaj <laughs> widzę, że Oliver ulepsza skakanie, co nie?
No to fajnie ulepszył skakanie. Masz 20 pro, masz 2 plus 20 i teraz ci to szybciej pójdzie. Oliver musi wbić 1000 skoków. A on dopiero ma 4000.
Nie, ja muszę wbić. Nie, ja muszę wbić.
Ma dopiero 4000. O, za chwilę ma 4000. O, Oliver już ma 4000, widzę. No to widzicie, jesteśmy tu po to, żeby mój zmienił inną formę, żeby miałam lepszego ludzika niż tego. Mój ma najlepszy atak, mój ma ten. A ja mam na...
A mój ma jeszcze.
A mój najlepszy atak jest...
A mój ma ten.
Mój ten najlepszy jest atak.
A mój najlepszy jest ten. A to jest. A to jest mój ulubiony. A to jest mój. A to mój ulubiony atak.
Oliver uwielbia ten atak. Dzisiaj obiecuję, że wbiję dla was nową moc. Mam już 407 tysięcy.
A to jest moja druga ulubiona moc. Piu, piu, piu.
O, skończyłem medytację. Chodź, Oli, chodź. Dzisiaj zniszczymy tego bossa. Tego, no chodźcie. No Oli, musisz to pokazać widzom.
O tego!
Zniszczymy właśnie o tego bossa. Zniszczymy tego bossa, ale jeszcze na niego nie pójdziemy. Oli? Nie waż się iść na bossa. Więc tak jak mówiłem, musimy zrobić tu
To jest taka szkoła o mocach.
A, w sumie pokazałem. Co? Przecież to jest oszustwo. Nie no, ja nie wierzę. Czy muszę zrobić skoki? Nie wierzę. Muszę zrobić skoki i medytację. 50 tysięcy skoków i medytacji.
Widzowie, za chwilę.
Pierwsze zrobię medytację, żeby było łatwiej. Żeby było trudniej. Trudniejsze rzeczy najpierw załatwię. O! O! Ha! Plus 80, co mi się podoba. O Boże. Dzisiaj wbiję nowy miecz, no i pokonamy tego bossa. A właśnie, i skiny do mieczów dodano.
I ta gra jest połączona z Book Evem.
Twórca... No właśnie. Ale tak dokładnie, patrzcie, tu Oli, pokaż mapę.
No.
Tu jest mapa, trzeba mieć tutaj mapę.
No widzisz, tam jest taka mapa.
Najpierw zrobię skoki, żeby było trudniej, bo od skoków, tak, mniej dostaję od skoków. Ja zawsze robię trudniejsze rzeczy.
No bo ja lubię trudniejsze rzeczy, no bo wtedy mi jest łatwiej, wtedy jak zaczynam łatwiejsze. Wtedy jest z górki, pod górkę i w dół. Dzisiaj mamy 2000 gem kryształów. Pójdziemy na ewolucję. Dobra, chodź Oliver, już pójdziemy na to. Poskaczę sobie przez...
A Kasper jest królem w tej grze.
Nie wiem, pokaż im, że mam koronę nad swoim nikiem.
Patrzcie. Kasper ma koronę jako...
Przybliż. A czemu tak? O co chodzi? Musisz schować swojego tego pierdaszka. A może nie to? Dobra, chodź spróbować na zewnątrz. No i teraz zobacz.
Nie mogę.
Dobra, to za chwilę... Nie wychodź mi na widzach ocza! O co chodzi? Ale coś mi się stało.
Kasper, co mam zrobić? Kasper.
Nie wiem, bo mi się coś zepsuło. Jesteś jakiś...
Kasper, ja muszę odliczyć.
Nie wiem, co się stało, ale przez chwilę właśnie latałem. Nie wiem, o co chodziło, ale przez chwilę latałem i teraz już nie mogę latać. To jest najdziwniejsza rzecz, jaką w życiu widziałem. Patrzcie. W takim ogniu
Kasper, ale się nie odliczyło. Się nie odliczyło!
przecież wiem. W takim ogniu fioletowym, jak idę... Zdobyłem nową moc. Ona będzie na O. Jeszcze jakaś nowa moc? Pytam. Poważnie. Mam jakąś ogniową łękę. Mam ją na O. To się z pięścią? O? Czy z kataną?
Ja chcę już odliczyć odcinek.
Najgłupszy. Nie no, ja ci teraz przywalę. Cały czas leci odcinek!
A samo się nie odliczyło?
Ale co nie odliczyło?
No, nie odliczyło się.
I? Boże święty. Wytrzymam z tobą.
Powiedz,
No, zaraz
mój kolego.
Nie jestem kolegą, jestem twoim bratem. Człowieku, jakbyś nie wiedział. O! Znam teraz jakiś ognisty ruch. Dobra, idziemy po mojego wariata. Idziemy po... Nie no, w tym momencie zrób przerwę. Zrób przerwę!
Papa.
Dobra, już jesteśmy. Nauczyłem się.
Przepraszamy, że tyle trwało, ale musieliśmy jeść.
Właśnie. Ja wiem, co powiedzieć. Nauczyłem. O, to jest mój nowy ruch. Dobra, idziemy na bossa Oli.
A mnie gdzieś teleportło. Kto mnie zabił?
Chodź. Chodź tutaj, dobra? Do drzewa życia.
Kinematografia?
My to nazywamy... Oli, nie tam. Do drzewa życia. My to nazywamy drzewo życia, no bo wygląda naprawdę jak drzewo życia. Patrzcie te brokaty na nim. Chodź za mną, mam plan, jak dostać się, żeby mój ewoluował. Ja to nazywam ewolucją. Tak jak w Pokémon. Kto gra w Pokémon jest fajnie, a w tą grę to jest jeszcze fajniejsze. I dodawamy do znajomych jakby coś. Jakby ktoś chciał, no to dzisiaj dodawamy do znajomych. I proszę...
I są koszulki i bluzy.
Nie ma. Jeszcze nie otworzyliśmy własnego sklepu, ale jak chcecie, żeby otworzyliśmy właśnie taki sklep, no to musicie dostawić milion łapeczek. 2,
I milion subskrypcji.
właśnie.
I macie zostawić dzwoneczek.
To jest najważniejsze. Uj, kurde.
To najważniejsza rzecz.
Dobra, kupuję 3, 2, 1.
Wiem.
Kupiłem chest.
A ja nie mogę? Ja nie mogę.
Nie mogę.
Serio? Serio? Jest tam jakiś stojak. To stojak czy co?
Kacper, ja jestem nubkiem w tą grę.
Czemu?
No bo mam drewniany mieczyk, nie widzisz?
No widzę. Ale ja cię nie widzę. Ale... Dobra.
Jestem nubkiem w tą grę.
Idziemy na bossa, Oli.
Ale tak naprawdę jestem pro nubek.
A mnie jest smutno.
Ja będę tam szybko od ciebie, bo zrobię reseta.
Ja wolę tam biegnąć i trenować bieg. <laughs> Smutno mi.
Czemu? Czekam na ciebie.
Kupiłem jakiś stojak na miecz. Ja już zmarnowałem okazję na... <laughs> Czemu mi to zrobiliście? Jesteś smutny. I właśnie, subskrybujcie Karolinę. Moja sąsiadka też potrzebuje łapeczek w górę, żeby nabrać mocy. A my idziemy na bossa, Oli. Bierz swojego ludzika.
Pokémon, chodź do nas!
Jeszcze nie poszłeś? To dawaj. Przygotuj się, weź katanę do rąk.
Wesłem.
No, w tym momencie powalony. Weź katanę do rąk. Pamiętasz, co ćwiczyliśmy?
Używałam kinematografii!
Pa, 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 pa.
Używałam kinematografii!
Dobra, jeszcze to. Oli, nie, uważaj.
Użyj tego!
Dawaj go, Oli. Damy radę, jak zbieramy siły, to damy radę razem.
Użyj tego! Użyj tego! Użyj tego!
Użyj tego. Już zginąłem przez ciebie. Matole. Musimy więcej ćwiczyć w następnym odcinku, bo pogadamy. Więc my się już z wami żegnamy. Pa, pa!
Pa, pa! Elwina! Ja robię.